Witajcie, kochani. Zapraszam Was do tego, byśmy wspólnie usiedli przy Słowie. Dzisiejsze słowo jest o siewcy i ta Ewangelia zawsze była dla mnie trudna, więc zapraszam Was do tego, byśmy razem zatrzymali się i posłuchali, co mówi Pan. Tam, gdzie dwóch lub trzech, tam jest Pan. Więc może tym razem coś usłyszymy wspólnie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, potrzebujemy Ciebie. Chcemy spotkać się ze Słowem żywym. Chcemy przyjąć do serca to, co Pan nam chce powiedzieć. Być może nawet pomimo takiego zrozumienia chcemy to Słowo nosić w sercu, aż ono zacznie kiełkować, aż wyda swoje owoce. Przyjdź, Duchu Święty, otwieraj nas. Otwieraj, podtrzymuj. Dodawaj nam też wytrwałości. Zapraszamy Cię. Chcemy być obecni w tym czasie, w tym miejscu, przy Słowie, przy źródle, tu gdzie jest Pan. Chcemy zaczerpnąć, aby mieć siłę na drogę, aby mieć przyjaciela, z którym możemy razem iść przez życie. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Marka. Znowu zaczął nauczać nad jeziorem. Zgromadził się wokół niego tak wielki tłum, że musiał wsiąść do łodzi na jeziorze, podczas gdy cały lud pozostał na lądzie przy brzegu. Nauczał ich wiele w przypowieściach, mówił im: Słuchajcie, oto siewca wyszedł siać. A gdy siał, jedno ziarno padło koło drogi. Przyleciały ptaki i wydziobały je. Inne padło na grunt kamienisty, gdzie było mało ziemi i szybko wzeszło, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy pokazało się słońce, przypaliło je i ziarno uschło, bo nie zapuściło korzeni. Inne padło między ciernie, a ciernie wyrosły i zagłuszyły je i nie wydały plonu. Jeszcze inne ziarna padły na glebę urodzajną i wydały plon dorodny i obfity. Jedno trzydziestokrotny, inne sześćdziesięciokrotny, a jeszcze inne stokrotny. I mówił: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha.
Kiedy był na osobności, ci, którzy z nim byli razem z 12, pytali go o sens tych przypowieści. Odpowiedział im: Wam powierzono tajemnicę Królestwa Bożego, tamtym zaś z zewnątrz wszystko podaje się w przypowieściach. Dlatego, że patrząc widzą, ale nie dostrzegają, słuchając słyszą, ale nie rozumieją, żeby się nie nawrócić i nie otrzymać przebaczenia. Powiedział do nich: Nie rozumiecie tej przypowieści? Jak więc zrozumiecie inne przypowieści? Siewca sieje słowo. Tymi koło drogi, gdzie pada zasiane słowo, są ci, do których, skoro usłyszą słowo, zaraz przychodzi szatan i zabiera słowo w nich zasiane. Zasiani na gruncie kamienistym to ci, którzy, gdy usłyszą słowo, zaraz je przyjmują z radością, ale nie mają w sobie korzenia i są niestali. Kiedy więc przychodzą trudności lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamują. Jeszcze inni, zasiani między cierniami, to ci, którzy słuchają słowa, ale codzienne troski, ułuda bogactwa i inne pożądania zagłuszają w nich słowo i nie wydaje ono owocu. I wreszcie zasiani na glebie urodzajnej to ci, którzy słuchają słowa, przyjmują je i wydają plon trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. To pytanie Jezusa biorę bardzo do siebie. Nie rozumiecie tej przypowieści? I czytam to słowo i jakby rozumiem, co jest tu napisane. Jezus to tak dokładnie wyjaśnia. I są dwie rzeczy, które mnie zatrzymują w tym słowie. Pierwsze słowo to korzeń. Jezus mówi tak: lecz gdy pokazało się słońce, przypaliło je i ziarno uschło, bo nie zapuściło korzeni. To słowo korzeń jakoś jest dla mnie ważne i myślę sobie o tym, że każdy z nas potrzebuje mieć korzenie do tego, żeby rosnąć. I te nasze korzenie są bardzo różne, bo pochodzimy z różnych miejsc. Różne mamy doświadczenia w życiu.
I kiedyś mi się wydawało, że jeżeli ktoś ma trudne doświadczenia, to trzeba to jakoś wymazać z życia. A później, kiedy minął czas, to w moim sercu zrodziła się taka myśl, że korzenie, jakiekolwiek by nie były, są jakąś częścią nas i są prawdą, która w naszym życiu się wydarzyła, nawet jeśli to dotyczyło cierpienia dużego. I wraca mi w pamięci też taka pieśń, której słowa są: bez korzeni nie ma skrzydeł. I pomyślałam, że tak, że to jest prawda, że jeżeli nie przyjmę tego, z czego jestem, z czego pochodzę, nie pogodzę się z tym, to trudno będzie zacząć mi latać, czyli żyć pełnią życia. To jedno słowo, które mnie tutaj dotyka. I dotyka mnie też to, jak Jezus opowiada im o tych ziarnach, o tym, jaka jest ta gleba i dokładnie co się dzieje z tym słowem, które On sieje. I to wszystko mnie prowadzi do tego, aby usiąść i zapytać dzisiaj Jezusa, jaką jestem glebą, w którym jestem miejscu. Być może będzie to nam przydatne, aby iść dalej. Ale co jeszcze ważniejsze w tym wszystkim, <clears throat> to, że my wiemy, że żeby to słowo wydało plon, to my po prostu musimy najpierw zacząć go słuchać. Musimy być wierni temu, aby dać miejsce słowu, nawet jeśli to będzie kilka minut dziennie przeczytania krótkiego fragmentu, może nawet nie całej takiej Ewangelii, która jest długa, to jest naprawdę jak kropla, która drąży skałę. I słowo nam mówi, że słowo, które przychodzi na ziemię, ono nie wraca bezowocnie, dopóki nie spełni tego, co ma spełnić.
Zobaczcie, że dzisiaj mamy tak możliwość życia w takich czasach, że wszystko możemy zrobić bardzo szybko, korzystając z różnych zdobyczy technologicznych. Jednak z Panem Bogiem tak nie jest. Potrzebujemy tutaj cierpliwości, bo naprawdę ta jedna kropla, która kapie, ona potrzebuje wiele czasu, aby wydrążyć w skale jakiś otwór, jakąś szczelinę. I tak samo jest ze słowem. To, co możemy dać, to swój czas i wytrwałość. Do tego Pan Bóg nas zaprasza na pewno. Dobry Ojcze, chcemy siedzieć u stóp Jezusa, jak Maria, która obrała najlepszą cząstkę. Panie, nawet jeśli dziś nie rozumiem, to chcę przyjmować, bo wierzę, że to słowo nie będzie bezowocne. Wierzę, że to słowo wykona swoją pracę i wyda owoc wtedy, kiedy Ty chcesz. Panie, chcemy być Twoimi przyjaciółmi, niezależnie od tego, co czujemy, jak czujemy, czy mamy ochotę się modlić, czy to nam sprawia radość, czy nie. Chcemy, Panie, trwać po prostu blisko, siadać codziennie i słuchać. I potrzebujemy do tego Twojej łaski. Uwielbiamy Cię i wywyższamy, Panie, że Twoje słowo płynie nieustannie, że to jest słowo życia, które nas nawadnia, które naszemu życiu nadaje kształt, przywraca życie, odmładza, odnawia. Chcemy, Panie, tym słowem się karmić. Uwielbiamy Cię i wywyższamy. Amen. Kochani, jeszcze tak na koniec chcę Was zaprosić na taki kanał Świat to za mało, który prowadzi ojciec Benedykt Malewski, dominikanin.
I myślę, że tam możecie znaleźć dla siebie coś naprawdę wartościowego. Chcę Wam tak zaproponować ostatnie nagranie, ostatni podcast o tym, o takiej wytrwałości wewnętrznej, o takim treningu, który musimy wykonać, o tym, jak budować taki wewnętrzny pokój, który nie jest łatwy do zbudowania tu, gdzie żyjemy. Także zapraszam Was bardzo serdecznie i dobrego dnia. Niech słowo Was niesie. Do zobaczenia.